Witam was wszystkich, moi drodzy, bardzo serdecznie, z tej strony Fexo, a przed wami już 9. odcinek z gry SnowRunner na moim kanale. W dzisiejszym materiale dokończymy sobie zadanie, którego nie dokończyłem w poprzednim odcinku, mianowicie poważne przygotowania. Celem jest dowieźć jeszcze 2 razy metalowe belki oraz 4 razy cement. Po cement pojadę sobie aktualnie Femem, którego mam tutaj, a cement znajduje się tu. Od razu tutaj zapakujemy, wszystko będzie skibidi OG i nie wiem jeszcze, co bym mógł wam powiedzieć, jakby jeszcze było. A potem myślę, że wykorzystamy sobie ciężarówkę, której nie bardzo używałem. Będzie to ciężarówka marki Kenworth i chyba będziemy musieli 2 razy popierdzielać, chyba że tutaj też jest w tym magazynku. Czekaj, ten magazyn. W tym magazynie nie ma niestety, więc będziemy musieli z tego przywieźć, bo tutaj nie widzę nigdzie sklepu z przyczepami, chyba że, czekajcie, chyba że czekaj, mam jakiś fajniejszy ten pojazd, to od razu sobie go znajdziemy. Fajniejszy pojazd, którego nie zawsze używam, a którego mam i pasowałoby kiedyś użyć. Bandita używałem, to nie. O, tego Azowa w sumie możemy sobie użyć, tylko że on też jest na 3 ładunki. Nie mamy tak, a może coś, sklep z pojazdami, coś byśmy kupili? O, Antarktika mam. Czekajcie, podgląd. Na ile on ma ładunek? Na 2. To mi nie pasuje już. Ale tego Antarktika jeszcze nie miałem nigdy, muszę go też kupić. Bor jest useless dla mnie. No. Kenwortha mam właśnie, to jest dosyć fajna ciężarówka, taka dość ciekawa, bym mógł tak ująć, nie? O, ten International Pastel, istnieje możliwość, AWD, wszystko. Pokaż mi go. Ja wątpię, że mam to. A, nie, no blokady nie mam i tego też nie mam, to jest useless dla mnie on aktualnie. Ale tu jest chyba na 4, nie? Burty, długa platforma. Nie, na 3. Dobrze, no to myślę, że sobie co tam przejedziemy 2 razy Kenworthem i też będzie. On ma na 3 ładunki, więc i tak jeden będzie pusto. Tak się ta ciężarówka prezentuje, a ja przesiadam się do Fema i wyruszam w drogę. A ja co, jeszcze na początku pragnę wam, widzę, przypomnieć o to, żeby zostawiliście łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem oraz napisali jakiś komentarz dla zasięgu, tak? Bo pod ostatnim odcinkiem komentarza chyba żadnego nie było, nie pamiętam. Ale było 73 wyświetlenia i trochę tam łapę w górę, więc zawsze coś, nie?
Tak więc mam nadzieję, że w tym odcinku będzie coś, będzie lepszy zasięg jeszcze niż w poprzednim. Tutaj bardzo średnio się cofa z widoku pierwszej osoby, jak się nie patrzy do tyłu. Bardzo ciężko się cofa. Śmiesznie, nie wiem, jak ja powiedziałem, już zapomniałem. Ale no źle po prostu, no bo masz cały czas kręconą ten kabinę, a tu ten tył cały, no to też skręca i to tak dziwnie działa strasznie. Tędy chyba, nie? No tak, okej. I jadymy. Paliwo dotankowałem sobie z Maka, bo tam coś mu zostało jeszcze, a że z Maka nie będę korzystał, bo no na raz wezmę ten cały cement z tamtego magazynu. No to postanowiłem, że pojedziemy od razu tym Femem. No bo co mam jechać dwa razy, nie? Bez sensu troszkę, a żeby była różnorodność, no to tak czy siak i tak się przejadę dwa razy, bo dwie metalowe belki, które niestety wypadły w poprzednim materiale. No nie będę po nie wracał oczywiście, no bo to bym był chyba głupcem jakimś. Będziemy po prostu po nie, no tutaj w magazynie sobie je weźmiemy, a tamte co tam miałem to i tak się może kiedyś przydadzą na tamtej mapie, a poza tym to na tym płaskim obszarze, skąd mam te belki, one są unlimited, więc dla mnie to jest obojętne, tak szczerze, one sobie mogą tam leżeć i leżeć i leżeć i leżeć. Teraz w lewo, nie w prawo, okej. A bo ja już jestem. Dobra. Bo cement, z tego co pamiętam, jest ładunkiem, który potrzebuje jednego miejsca na pace, a my na Femie mamy aż 4, więc powinno się wszystko zmieścić. Mamy już zapakowany cement, jak tutaj można zauważyć. Tak więc ja sobie teraz tutaj wycofiemy i wracamy. Wycofię i wracam. O! Czekajcie, jeszcze sobie dzień włączymy na 13 równą. I teraz można jechać. Jadymy. Mam nadzieję w sumie, że nie potraktują mnie tak samo po tym jak skończę to zadanie, tak samo jak z zadaniem, w którym budowałem garaż na płaskim obszarze, no bo no chcę zobaczyć tutaj animację, coś się buduje, no bo tu jednak wiecie, widzę, to dużo jest ładunków, nie? Tyle co dowiozłem. Nie jest to mała liczba ładunków, bo tu tak by the way płyta betonowa leży jak trzeba będzie.
To mam jedno mniej do zabrania z jakiegoś magazynu bądź z jakiejś innej mapy. Już jakiś lekki plusik. Tak więc no. Mam nadzieję, że tutaj będzie jakaś ta animacja ładowania i myślę, że w najbliższych odcinkach również sobie będziemy tutaj jeździć i wykonywać zadania na tej mapie, a szczególnie do tego zadania. A, jeszcze, no. To my sobie tutaj usuniemy w bok, że to tak ujmę, bo to się może przydać, by dotankować sobie Kenwortha, bo on też troszkę pali, jednak on ma większy zbiornik. I w sumie tutaj mamy stację paliw, to sobie podjadę, nie? Garaż, Kenworth. Opuść garaż. V16, widzowie. To jest to. I ta ciężarówka ma tą moją ulubioną skrzynię biegów, nie? Czyli ona jak się rozpędzi, to jedzie i się nie zatrzymuje. No to mi się najbardziej podoba. Mam w ogóle burty? Mam, dobra. Przez chwilę myślałem, że nie mam burt założonych. Ale byłaby granda. Ouu, co to się stanęło? No jest dosyć szybki. No widzowie, nie powiecie mi, że on jest powolny. Jeszcze AWD-a mogę włączyć, bo blokadę ma stale włączoną. Tylko wtedy jeszcze więcej pali. On ma w ogóle 500 litrów w baku, nie? To jest coś insane. A zajedziemy sobie, tak wiecie, widzę, tak na zaś. Tu są jakieś skały, to nie wiem, czy tędy chcę jechać. Wrócimy sobie tędy po prostu. Przejedziemy tędy, tędy. Hop. Hop. Pyk. Pyk. I to będzie taka ostatnia prosta, nie? Tak więc widzimy się już w magazynie. W bardzo krótkim odstępie czasu dojechałem tutaj do magazynu. Ładujemy mianowicie sobie to, co potrzebujemy, czyli metalowe belki. Niestety nie załaduję więcej. Tak więc będziemy musieli tutaj wrócić jeszcze raz, ale to nie jest dla nas problem, bo nie jest to jakiś daleki odstęp, wiecie, widzę, odstęp, daleka odległość. Jest to dosyć mała. Teraz sobie jeszcze tutaj zatankujemy paliwem, ropą, czy nie wiem na co to jest. Ropa, benzyna, czy nie wiem, bo gaz wątpię. Podejrzewam, że na ropę jest ten Kenworth. A na co tak naprawdę jest, to nie wiem. Nie wiem i się nawet nie domyślam.
Spalił już chyba 30 litrów, jeśli dobrze liczę. O Jezu. To co, tu się nie ten? Nie tankuje? A tankuje się, aha. <laughs> I jeszcze mogę sobie to, dobra. Szkoda, że z tych baryłek nie mogę sobie ulać do baku, nie? Na przykład, to by było bardzo fajne. Mnie by się podobało. I podejrzewam, że nie tylko mnie, bo po prostu wiecie, widzę, bierzecie sobie taki zestaw, jak ja mam aktualnie, plus na przykład przyczepę, czyli Kenworth plus przyczepa na dwie te ładunki i ładujecie te dwa ładunki na ten. Korzystacie łącznie z czterech ładunków, nie? A po drodze macie taką stację jak tutaj i ładujecie tam baryłkę z ropą, żeby mieć, nie wiem, no ta baryłka z ropą to mi się wydaje, że one mogą mieć tak z 1000 litrów łącznie, jak i nie więcej. Nie wiem, tak szczerze, nie znam się. Możecie mnie poprawić w komentarzach, jeśli ktoś się zna mniej więcej. No i macie wtedy, wiecie, widzę, paliwo, nie? I to paliwo na bardzo długą odległość. Jeszcze sobie na popołudnie muszę zmienić, ok? I jadymy. I już jesteśmy na ostatniej prostej, zostało nam, no jak można zobaczyć, tam 560 metrów. I będziemy u celu z pierwszą przesyłką. Oczywiście ja nie będę wracał, sobie zresetujemy w sumie. Bez sensu tego Fema tam zostawiłem, nie pomyślałem, bo przecież zresetuję sobie ciężarówkę do garażu i będę bliżej. Znaczy scholuję, ale to jest równoznaczne zresetuję w tej grze. Więc bez sensu, żebym po prostu wracał i marnował więcej czasu, jak mogę, wiecie, widzę, skrócić sobie tę drogę o, nie wiem, z 5 minut chyba? Jakoś tak ona trwała. 5, 6, 7 minut sobie skrócę całą drogę i całą moją męczarnię dzisiaj, bo jest godzina, widzę, jest poniedziałek. Jest godzina 9:32, a ja muszę to jeszcze tak zmontować i przesłać na YouTube'a na 13 i jeszcze zaalarmować mojego kolegę, serdecznego Briana, by mi zrobił miniaturkę na dzisiaj, nie? Nie wiem, jakim on jest dzisiaj nastroju, w jakim on stanie jest dzisiaj. Po weekendzie. Tak więc to w sumie i też zależy to od humorku mojego internetu, jaki on jest, tak? Bo podejrzewam, że mogę ten film nawet przesyłać, który będzie trwał, nie wiem, z 15 minut podejrzewam. To podejrzewam, że ten film mogę przesyłać z 2 godziny. <laughs> Co jest w ogóle abstrakcją. Metalowe belki. Kurde, ciekawe, czy do któregoś kiedyś... A, czy do któregoś tutaj zadania, kiedy będę musiał, wiecie widzowie, No. Tutaj dostarczyć do tej elektrowni, czy będzie zadane ten, żeby dostarczyć paliwo. To mnie ciekawi. Bo jak tak, to powinienem sobie wcześniej móc to zrobić, a nie mogę. Znaczy, oj. Znaczy, jak dla mnie powinno być to dostępne dużo wcześniej do zrobienia. A szczerze, Kenworth pali mniej paliwa według mnie niż FEM. Tylko też, że Kenworth jest szybszy niż FEM i to może być tak, nie aż tak zauważalne. No ale chyba wiecie, o co mi chodzi. Tym razem, moi drodzy, przejedziemy troszkę bardziej niebezpieczną ścieżką. No i krótszą, tak? Co się również z tym łączy. I zobaczymy, czy damy sobie radę Kenworthem. Czy nie będzie tam, nie wiem, za mało miejsca, czy jakiejś dużej skarpy, z której nie spadnę i będę musiał jechać drugi raz. Już troszkę krótki jest ten odcinek, do montażu mam 21 minut, podejrzewam, że wytnę jakieś 10 <laughs> i będzie, nie wiem, zobaczę w sumie, ile jest. Nie chcę tak mówić, bo podejrzewam, że się pomylę. Tak więc pojedziemy sobie teraz tutaj w prawo. Przedtem tędy nie chciałem jechać, ale teraz w sumie to jadymy. No i jak można zobaczyć, taka dziwna jest ta droga, ale dosyć normalna, że tak to ujmę. Jak na standardy SnowRunnera jest dosyć dobra. Tylko na wysokim biegu nie pojadę, bo nie wiem, Kenworth jest za słaby. Makiem bym dawno wyjechał na wysokim. Podejrzewam, że możliwe, że w następnym odcinku przejedziemy się po... Kurde, nie pamiętam, jak się nazywa ta mapka. Po Kolumbii Brytyjskiej chyba, czy jakoś tak, bo tam możliwe, że jest jakieś zadanie, gdzie muszę przewozić ładunki drzewa, a ja mam Armatsu Forestera. To jest równoznaczne z tym, że z chęcią bym się takowym przejechał i wytestował. Czy ja skróciłem sobie tak? Ja skróciłem sobie tą całą drogę. Dobra, nie wiem, ja jestem upośledzony, dlaczego wcześniej tędy nie pojechałem. Nie, możecie mnie za to zwyzywać w komentarzach. Tylko musicie dać znacznik ten, w której minucie ja to powiedziałem, <laughs> żebym ja też was nie zaczął wyzywać przypadkiem.
I już zajeżdżam tutaj ponownie do pięknej elektrowni atomowej, która jeszcze jest w szczępkach troszkę, albo po prostu niepodokończona. A za niedługo będzie tutaj porządny strefa reaktora, tak, sektor A2. <laughs> Za chwilę się zająknął, bo myślałem, że źle powiedziałem, ale to nieważne. Zajeżdżamy i animacja, proszę, czy to jest tak wiele? No nie ma animacji, ale jest promocja. Osiągasz rangę 23 tysiące. Szczerze powinienem dostać troszkę więcej i mam jeszcze jeden level i będę miał najwyższy. I jeszcze mam w ogóle połowa piliny brakuje, nie? To jest coś pięknego. Znalezione pojazdy 1 na 1, wieża obserwacyjna, no bo nie wszystkie odblokowałem. I modyfikacje jeszcze nie odblokowałem, ale niepotrzebne mi tu. Skandynawię mógłbym sobie pojeździć w sumie, a Kolumbii Brytyjskiej dosyć sporo pojeździłem. Jeszcze jedna tam modyfikacja jest. Trzymana płatność, no to największą mam na razie chyba na Karolinie Północnej, nie? A wielu graczy, no, przebyta odległość, statystyki. Otrzymano płatność 91 tysięcy, a łącznie? Łącznie zarobiłem pół miliona, przy 80 tysięcy kilometrów przejechałem? Nie, 803. O kurno. Yo, zakończone misje <laughs> 96 tysięcy, posiadane pojazdy 28. A wielu graczy też swego czasu się udało zagrać z kolegą, jak grałem i dosyć dobrze nam poszło. Kontrakty. A? Zagubiony kontener. O, no też bym chciał sobie tam na tym Michigan porobić te wieże. Znaczy te, wiecie widzowie, strefy odwiertów. O, tu się odblokowało. Tak wiruje cały świat. Do budynku reaktora, czyli tu. Stojan turbogeneratora, koniec budowy elektrowni jądrowej. A gdzie to? No nie gadaj, czekaj. Mapa ogólna i pin lay by. I tu gdzieś? A tu jest garaż, okej. To nie jest najgorsze, no to dobra, to sobie w następnym odcinku zrobię. To chyba nie jest jakieś wielkie strasznie. A dobra, ja chyba wiem nawet, jak to wygląda. Wiecie co? Podjedziemy sobie tam.
Dobra, tutaj sobie już
Podjedziemy. W sumie wybrałem od... Oj, kursor się mi zbagował. Wybrałem sobie ciężarówkę, którą będę jechał, bo nie jeździłem na odcinku jeszcze nią, a ona jest dosyć spoko. Jest to Pacific P12 bodajże. Uuu, na mapie to aż takie wielkie nie było. A to jest w sumie chyba na ekranie ładowania jakiejś mapy i tam jest FEM. Albo to było po prostu na jakimś zwiastunie, nie? Ale to jest już potężny ładunek. Nie będę ukrywać.
Tutaj mamy 4x4, no nie mam tylko najlepszego tego silnika, nie? Bo jego bym musiał gdzieś znaleźć, ale sobie w sumie to podczepimy, podjedziemy troszkę, zobaczymy, jak się jeździ, bo w następnym odcinku będziemy od razu, zaczniemy sobie od robienia bez przedłużania, czyli tak, dołącz przyczepę, wow. I teraz, żeby tu w ogóle wykręcić, nie? To jest jobel. Okej. Okej. Dało radę, okej, okej. Ostatni raz, kiedy pamiętam, jak używałem tej ciężarówki, to było wtedy, kiedy dowoziłem naczepę wielozadaniową, czy jakoś tak, na pierwszej mapie Czarna Rzeka, nie? Do strefy odwiertów. Wow, no to jak tak będzie przez całą drogę, to będzie chyba wielkie pozdro dla mnie. Nie, damy radę, bo to nie z takimi ładunkami jeździłem, nie? To jakby wiecie. To jest luz. Że ja to tak powiem. To jest luz. Ale potężnie wygląda, strasznie wielkie to jest, a ciężarówka taka mniejsza. Ale okej. Dobra, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, no to wiecie, co zrobić, tak? Łapa w górę, subik z dzwoneczkiem oraz komentarz również mile widziany. Ja się z wami żegnam. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć!